Patryk Jarzyna wspomógł finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy po raz pierwszy, ale jak sam mówi, nie ostatni. Jak wspomina kierowca, rajd był bardzo udany. Dopisali licznie przybyli kibice, a pogoda sprawiła, że trasa pokryta była sporą warstwą śniegu. Nie tyle walka o najwyższe lokaty, ale dobra zabawa i pokazanie nowemu pilotowi różnych sposobów pokonywania tego samego odcinka przyczyniła się do 100-procentowego sukcesu. Pomimo tego, że dla Kuby był to pierwszy rajd, w którym brał czynny udział, to nie potrzeba było wielu godzin nauk, aby już od początkowych odcinków spisywał się bardzo profesjonalnie. Sam Kuba jest bardzo zadowolony z faktu, że wziął udział w akcji. Liczy, że jeszcze kiedyś uda mu się wystartować w rajdzie. Jak opowiada kierowca Cinquecento Sporting, jazda pozytywnie zaskoczyła Kubę, gdyż ten nie sądził, że na śliskiej nawierzchni można tak szybko, ale i zarazem bezpiecznie podróżować. Patryk Jarzyna i ekipa Red Rock Rally Team wsparła orkiestrę także poprzez rajdowe przewożenie chętnych pod Urzędem Miejskim w Świdnicy podczas samego finału 8 stycznia. Licząc na przychylność władz miejskich, Red Rock Rally Team chciałby działać podobnie co rok oraz sprawić, by zainteresowanie świdniczan rajdami samochodowymi wciąż było na wysokim poziomie.